Ładunku wybuchowego użyli włamywacze w Załuskach, którzy okradli bankomat. Między drugą a trzecią w nocy, jak wynika z zapisu monitoringu, dokonano włamania do bankomatu znajdującego się przed siedzibą Banku Spółdzielczego w Załuskach, powiat płoński.
Minionej nocy, tuż przed godziną trzecią w Załuskach w budynku banku doszło do kradzieży pieniędzy z bankomatu. Sprawcy po pokonaniu szeregu różnych zabezpieczeń dostali się do urządzenia, w którym były pieniądze. Skradli gotówkę. Ewentualnych świadków tego zdarzenia i osoby mające wiedzę na ten temat prosimy o kontakt telefoniczny pod numer dziewięć dziewięć siedem bądź kierunkowy dwadzieścia trzy sześć sześć dwa piętnaście zero zero. Prowadzone jest postępowanie w tej sprawie. Policja zapewnia anonimowość.
Najpierw zamalowali czarną farbą oświetlenie oraz jedną z kamer monitoringu, a następnie przy pomocy ładunku wybuchowego zniszczyli drzwi wejściowe do budynku, w którym znajduje się bankomat, który również został wysadzony.
Został wysadzony, tak naprawdę bankomat całkowicie zniszczony.
Bankomat w Załuskach już po raz trzeci w ciągu sześciu lat padł ofiarą włamywaczy. Po tym włamaniu zostanie zlikwidowany.
Będziemy musieli z niego zrezygnować, chociaż bardzo byśmy chcieli, żeby służył naszym klientom, którzy no, z niego korzystają.
Złodzieje mieli jednak pecha. W bankomacie znajdowało się niewiele gotówki.